Wy się właśnie poznaliście na studiach, ale to nie była miłość od pierwszego
Mhm.
Mm, absolutnie.
Nie.
wejrzenia, prawda? Kiedy tak naprawdę zatrybiło i jak wygląda wasza pierwsza randka?
O, to, to, to długo, to długo po szkole. Długo po szkole. Potem się gdzieś te drogi nasze artystyczne przecięły.
Mhm.
Mieliśmy też taki zaszczyt i przyjemność grać razem w spektaklu, który napisał dla nas Michał Bobrowski, właśnie twórca Spotkania z Balladą, w którym zaczynał Jerzy Stuhr, który prowadził pięknie. I, i to potem, potem się jakby tak...
Myśmy się bardzo przyjaźnili.
Zaczęliśmy, zaczęło się od przyjaźni, wiesz? I potem naturalną konsekwencją było to, że, że chcieliśmy przez życie iść razem.
Bo w Stanach jak się spotkaliście, prawda, to ty na początku nie poznałaś Sławomira, że wy razem chodzicie do szkoły.
To on mnie nie poznał.
A,
Ja nie
To
to było w tą
poznałem,
on mnie nie poznał,
stronę.
ja nie poznałem, bo Kajra miała, to jeszcze na, są takie zdjęcia nieraz w internecie, miała takie długie czarne włosy, była opalona, wyglądała jak latynoska.
tak. Tak. To było po prostu tak, tak żenujące.
I teraz blondynę mam.
To było tak żenujące, że to kolega ze studiów po prostu totalnie mnie nie poznał. Po prostu przykre, opór to było.
No ale już chyba przez te lata to odpokutowałem.
No, tak trochę.
Już się, już się nad, dobrze poznaliście.
<laughs>
Czy czasem
Tak, no
Tak.
się, czy jest coś tak, że was coś jeszcze w sobie potrafi zaskoczyć po tych latach?
dziesięć. Pewnie, że tak. Pewnie. To znaczy, yy, to jest cały czas, wiesz co, to są takie poziomy miłości, że yy, najpierw masz właśnie tą fascynację, zakochanie, motylki w brzuchu, a potem, potem budujesz rodzinę, małżeństwo i co, yy, no też macierzyństwo, ojcostwo, to bardzo rozwija. I to są kolejne etapy tej miłości i yy, fajnie, jeżeli to jest oparte na przyjaźni. Znaczy Kajra jest moim przyjacielem. Wczoraj, wczoraj rozmawialiśmy, bo, bo tak samo mnie dotknęła śmierć Jerzego Stuhra. Potrzebowałem porozmawiać, potrzebowałem powspominać, pogadać o tym. Pytałem, jak, jak ona, wiesz, pamięta yy, profesora i yy, dla mnie to są takie kolejne etapy i chciałbym się zestarzeć z Kajrą i zobaczyć, jak to jest mm. być starym właśnie. Myślę, że będę miał ciężko.
Jak wytrzymam.
Będę miał ciężko, bo Kajra strasznie nie lubi, jak ja mam jakieś, wiesz, słabości, nie?
Tak.
Ja muszę być sprawny, silny i koniec. No, taki musi być mężczyzna.
Mhm. Tak.
Czyli Sławomir nie może do ciebie przyjść, przyjść na przykład popłakać, kiedy mu gorzej?
O nie.
Nie, dlaczego? Ej, nie, nie, akurat przyjść popłakać możesz, że zawsze cię wesprę.
Ale,
Jak już jest aż tak źle, to wesprę.
ale jak, jak, ale nie, wiesz, to mamy, jak mamy czasami jakieś, jakieś problemy takie te, no to przychodzę się poradzić Kajry, bo to jest mój przyjaciel i y, zawsze we dwoje sobie potrafimy poradzić. Zawsze tak było, wiesz, że jeżeli był problem, to o, lepiej nas mieć za przyjaciół. Tak powiem, bo jesteśmy razem, jesteśmy mocni, naprawdę.
<laughs>
Tak, że jak, jak nam coś się nie podoba, to... to...
Bo ty w Stanach byłaś barmanką, kiedy cię Sławomir nie poznał, a twoja jakaś taka pierwsza praca?
Tak, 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 tak.
W Stanach, wiesz co, ja ta...
W ogóle przed całym tym show biznesem, przed szkołą.
A, w ogóle pierwsza praca, to znaczy, wiesz co, ja byłem od początku jakoś związany, bo już jak miałem osiem lat, to, to grałem w pierwszych filmach, grałem w teatrze Bagatela, pamiętam, w teatrze Groteska.
No, urodzona gwiazda.
I to tak, Gwiazda to nie, ale naturalnie jakby to szło yy, i, i potem ta szkoła teatralna, wiesz, i, i to płynie, tylko ja cały czas jeszcze miałem ten muzyczny świat. Ja kocham śpiewać, yy, uczyłem się gry na gitarze, yy, chodziłem na lekcje dodatkowe, wiesz, nawet na studiach pamiętam, że jak miałem stypendium, to, to odkładałem tą stówkę na lekcje, chodziłem i uczyłem się śpiewu operowego, ale chodziło o technikę, żeby, żeby po prostu teraz jak gramy tyle koncertów, to żeby nie mieć chrypy, żeby była higiena pracy i tego się trzeba nauczyć, to jest warsztat.
A jak wspominacie ten czas w kawalerce na warszawskiej Pradze, osiemnaście metrów kwadratowych?
O, to przygotowany jesteś. Słuchaj, no to były, mieliśmy, taki, mieliśmy takiego sąsiada, który, który potrafił o trzeciej nad ranem włączyć na fulla muzykę i trochę z tym, wiesz, nie było dyskusji.
Iskrzyło.
Jak schodziłem, to, <laughs> to mówię, co ty tu k***a, karate kid chcesz robić, wiesz.
Mm.
No, y, trudny czas, ale przez to, że jakby dogadaliśmy się, ile tam było metrów? Na osiemnastu metrach i przeżyliśmy te parę lat tam, to, to mieliśmy motywację do tego, żeby, żeby pracować, żeby to zmienić, żeby się starać.
osiemnaście. Żeby to zmienić.
Ale to też był fajny czas, bo jakby, bo byliśmy tylko we dwoje i to był taki czas dla nas przeuroczy, mimo, mimo że, że jakby warunki te zewnętrzne były trudne.
Wiesz, i tak jak, bo wtedy ja się przeprowadziłam do Warszawy do, do, i w, już, już razem też pracowaliśmy przy, przy różnych projektach i też wiedzieliśmy, że nam się we dwoje świetnie pracuje i jak dostawaliśmy różne inne propozycje, w które graliśmy, to że jednak w tych, że tak jakby trochę i tęskniliśmy, że z innymi nam było ciężko i że, i że faktycznie to postawienie na tej, że to był najlepszy pomysł, żeby po prostu te nasze siły połączyć, żeby nie oddawać tej naszej energii innym ludziom, tylko stworzyć coś, co będzie na naszych zasadach, co będzie nas oboje bawiło e, i gdzie będziemy mogli się i wyżyć artystycznie, bo my jechaliśmy tak grubo, jak zobaczysz nasze wideoblogi na początku, to tam jest tak grubo, bo tam jeńców żeśmy nie brali w ogóle.
Tam nie było... <laughs> Nie, nie.
E, I, i gdyby na przykład ktoś tam odgrzebał pewne rzeczy, które myśmy robili, nie mieliśmy żadnych zahamowań po prostu i żeśmy się w, w, przy tym świetnie bawili. E, I, i stwierdziliśmy, że no faktycznie to, to trzeba dać i temu formę. Sławomir zawsze pisał fajne, fajne właśnie piosenki, które próbował mnie zauroczyć też, więc to też miało swój klimat. No a Magiera faktycznie powstała pierwsza, jak ja darłam ryja po prostu na tych osiemnastu metrach.
Tak. Na tych osiemnastu metrach.
Mi dzisiaj cały dzień chodzi ona po głowie, bo zacząłem dzień, wrzuciłem sobie waszą playlistę i...
Tak, tak, tak. I, i, słuchaj, i słuchaj, on siedział po prostu w różowym szlafroku mo, od mojej mamy,
O,
Tak.
bo, bo to był mój, mój...
chciałbym to zobaczyć.
No to możesz zobaczyć na YouTubie, bo to cały czas tam jest.
<laughs> To jest, jest wideoblog, tak jest, te, te pierwsze. I on jest w tym szlafroku. Potem jak ty podwinąłeś jeszcze ten podłogę jak w drewnianą, w te, też w tym różowym szlafroku.
Tak.
Jak tańczyłaś moonwalka.
No szlafrok jest do dzisiaj, nie?
Tak, jest, jest. I to był ja, to był od mojej mamy dostałam, ale Sławomir go po prostu przejął i wszędzie w tym szlafroku po prostu różowym chodził.
Ale wiesz, to, to, to wreszcie się cieszyliśmy, że coś zależy od nas.
Tak.
Ja pamiętam, grałem w filmie, jeździłem na Litwę, grałem, wiesz, żołnierza, który popełnia samobójstwo, granat, flaki z
Mhm.
Rozrywa, tak.
kurczaka, wiesz, ja wszystko, wszystkie emocje, żeby wreszcie prawdziwe. Potem wycięli scenę, nie ma roli, rozumiesz? A tutaj jak kręcimy teledysk, wybieramy...
Pra- prawdziwy żołnierz nie zdezerteruje, nie?
Tak, wybieramy, wybieramy nasze ujęcia, ta piosenka brzmi tak, jak nam się marzyło, pracujemy, chcemy Marcina Wyrostka, do tej, na przykład do tej piosenki, bo go słyszymy, jest to możliwe, chcemy grupę, legendarna grupa Vox, Małgosia Socha, Ewa
Ciach. Wymarzyłeś sobie Voxów. Tak.
Mm.
Kasprzyk, wiesz, no to jest cudowne.
Ale Wieciu Dębicku, Krzysiek,
Krzysztof Ibisz.
Krzysztof Ibisz, no to, to są cudowne spotkania i każde, każde spotkanie również właśnie to z Zenkiem i z Danusią coś wnosi do życia.
tak.